Każdy twój dzień ma swoje wybrzmienie, jest jak akord, ma swój zapach. Kilkanaście, kilka, kilkaset współbrzmiących komponentów tworzy mój i twój interwał w czasie, dzień, noc. Jesteś twórcą swojego brzmienia za dnia i w nocy. Jesteś w samym środku tego dmuchawca składającego się z osobistych nut. Każdy twój dzień ma swoje wybrzmienie, jest jak akord. Twoje serce wybija rytm, a twoje codzienne małe decyzje snują jedyną w swoim rodzaju melodię. Czy na pewno nucisz siebie? Czy się starasz, żeby w tę kompozycję nie wplotła się jakaś niepasująca, nieosobista nuta? Każdy twój dzień ma swoje wybrzmienie. Jest jak akord. Tworzysz najmniejszy nawet aspekt tej kompozycji, która opowiada twoje życie. Ale czy starannie dobierasz instrumenty i czy pozwalasz wnikać obcym melodiom w twój utwór jednak? Może nieświadomie plagiatujesz inne opowieści, bo ci się podobają. A może dajesz zwieść się modom, namowom, iluzjom i szukasz inspiracji nie w sobie? Każdy twój dzień ma swoje wybrzmienie, jest jak akord, jest jak akord, fala dźwięku, na który składa się także szum twojej krwi, strzelanie w kolanie, bicie serca. Intensywność myśli, ta fala też niesie cię dalej, do ludzi, w kosmos, brzmisz. Kosmos też odpowiada na to brzmieniem. Twoje brzmienie to ziemskie, to lokalne, współgra z miejscem albo nie. Z człowiekiem, z którym akurat rozmawiasz, albo nie. Z zadaniem, które wykonujesz, no albo nie. Uważnie sprawdzaj, czy wszystko, co cię otacza, gra z tobą, dla ciebie, w tobie i brzmi dobrze. Każdy twój dzień ma swoje wybrzmienie i jest jak akord. Jesteś w samym środku tego dmuchawca składającego się z nut. I jak to z dmuchawcem jest, jego kwiatki przekształcają się w nasiona na białych nitkach zaopatrzonych w latawiec. Wystarczy dmuchnąć i dmuchawiec rozlatuje się na setki pojedynczych latawców, które szybują z wiatrem. Tak, twój oddech jest tym dmuchnięciem, które niesie cię w świat codziennie. Tak, codziennie emitujesz siebie i wybrzmiewasz i lądujesz każdym małym latawcem na wcale nie tak znowu wielkiej ziemi. Osobiście dotykasz całego świata.
Oddychaj, oddychaj spokojnie. Skup się na własnej wyjątkowej melodii. Jesteś w samym środku dmuchawca składającego się z osobistych nut. Rób z tego użytek. Rób z tego użytek.